Wyobraźcie sobie polskie dziecko, które urodziło się w Londynie czy w Liverpoolu. Ma wspaniałych rodziców, cudowny dom, wychuchane, wypieszczone. Bawi się z polskimi rówieśnikami, ponieważ mieszka w takiej dzielnicy, gdzie jest dużo osób z Polski. Kilka lat później to dziecko idzie do szkoły. Ma odrobinę problemów, ponieważ nie mówi tak dobrze po angielsku jak inne dzieci, inni rówieśnicy i rówieśniczki, które w swoich domach posługują się językiem angielskim. W domu tego dziecka mówi się przede wszystkim po polsku, ponieważ to polski jest jego pierwszym językiem. Taka sytuacja może się zdarzyć, prawda? Może się zdarzyć również, że to samo dziecko może nie znać opowieści o rycerzach Okrągłego Stołu, ale zapewne zna bajkę o smoku wawelskim. Taka sytuacja może mieć miejsce, prawda? Ale czy takie dziecko, z uwagi na fakt, że językiem angielskim nie posługuje się tak pięknie i płynnie, jak inne brytyjskie dzieci na początku swojej drogi edukacyjnej, wysyłane jest do szkoły specjalnej. Do szkoły dla dzieci ze specjalnymi potrzebami. No jest to absurd oczywiście i jest jasne jak słońce to, że nikt w Wielkiej Brytanii nie wyśle dziecka do takiej szkoły z uwagi na jego kompetencje językowe. Są różne narzędzia, które, które wspierają dzieci w tych pierwszych miesiącach, a nawet latach edukacji, po to, żeby było bardzo kompetentne w tych aspektach językowych. Słuchajcie, dlaczego ja o tym mówię? Mówię o tym, ponieważ takie rzeczy mają miejsce i wcale nie są reliktem przeszłości i dotyczą dzieci romskich. Także tutaj, w Polsce. I tak jak powiedziałam, nie jest to melodia przyszłości. Nie jest to tylko case Polski, bo Czechy zapłaciły karę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka właśnie za to, że dyskryminowały dzieci romskie z uwagi na ich kompetencje językowe, określając ich iloraz inteligencji na nieco niższym poziomie. Na Węgrzech jest podobnie, było podobnie. Jedna z europarlamentarzystek romskiego pochodzenia, pochodząca z Węgier również, kiedyś przedstawiała badania w Parlamencie Europejskim, zgodnie z którymi okazało się, że ponad osiemdziesiąt procent dzieci romskich, albo wszystkich dzieci, inaczej powiem, wszystkich dzieci, które są w szkołach specjalnych na Węgrzech, to dzieci pochodzenia romskiego. Ponad osiemdziesiąt procent. Czy to znaczy, że coś jest nie tak z naszym ilorazem inteligencji? Ja reprezentuję społeczność romską, jestem Romką, jestem Polką. Jakimś cudem zrobiłam doktorat.
Współkoordynowałam również badania, które dotyczyły dzieci romskich w Polsce, tych dzieci, które uczą się w szkołach dla dzieci ze specjalnymi potrzebami. Okazało się, te badania koordynowałam kilka lat temu, okazało się, że ponad połowa tych dzieci, a nawet więcej, które są w szkołach dla dzieci ze specjalnymi potrzebami, jest powyżej normy intelektualnej albo w normie. Zatem nie powinny tam się uczyć. I teraz przypomina mi się ten case brytyjski. Wyobraźcie sobie, ile szkół specjalnych powstałoby w Wielkiej Brytanii po dwa tysiące czwartym roku, kiedy Polska przystąpiła do Unii Europejskiej. Bo jestem przekonana, że nie wszystkie polskie dzieci biegle i płynnie mówiły w języku angielskim. Te same dzieci, które poszły do szkół. Mówię także o tym, bo to właśnie także stereotyp, bardzo popularny stereotyp, który odnosi się do edukacji, troszkę determinuje nasze życie. Nasze, w tym wypadku mówię o swojej romskiej tożsamości. Romowie nie chcą się uczyć. To jest bardzo popularne stwierdzenie, dobrze znane, chyba nie tylko mnie. Czy tak rzeczywiście jest? No gdyby tak było, to zapewne nasza kultura, nasz język nie przetrwałyby do dziś. Przetrwały, mimo tego, że język nie ma żadnej formy literackiej, a kultura przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. My się wszyscy uczymy, ale bardzo wiele okoliczności wpłynęło na tym, że czasami ta droga do szkoły jest trudna i wyboista. Ale czy mamy jakąś niechęć wrodzoną do tego, żeby uczęszczać do szkół? Nie. Absolutnie nie. I uwierzcie mi, że nie jestem jedynym dowodem, nie jestem odstępstwem od normy. Nie jestem jedyną osobą wykształconą, kształcącą się czy z doktoratem. Jest nas, jest nas zdecydowanie więcej. Tylko trzeba nas zobaczyć. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to, to także stereotyp, bardzo popularny. Romowie kradną. Wszyscy kradną. Albo przynajmniej mają takie skłonności genetyczne. Ja nieraz to słyszałam, ale to nie tylko to, co słyszysz, ale także to, z czym idziesz przez życie. Ja przez życie szłam z tą stygmą, z tą etykietką i uwierzcie, że nie, jedno, nie jeden raz byłam w takiej sytuacji, kiedy odwiedzając moich kolegów albo koleżanki w ich domach, miałam straszny stres od najmłodszych lat i modliłam się, żeby nic nie zginęło. Bo wiedziałam, że, że po prostu może być na mnie. Że to ja mogę być uznana za winną. Strasznie stresująca sprawa. Rzadko myślimy i rzadko ubieramy buty tych, którzy są narażeni na tego typu opinie i muszą udowadniać, czasami mocniej, czasami więcej, że nie jest tak, jak wam się wydaje. Nie jest też tak, że my wszyscy jesteśmy nomadami, jesteśmy wiecznymi wędrowcami, wolnymi. E, kochamy się przemieszczać. No, cudowne, romantyczne wyobrażenie. Ale ja kocham swój dom, kocham swój kraj i wcale nie mam ochoty się przemieszczać. Członkowie i członkinie mojej rodziny, owszem, jeszcze do lat sześćdziesiątych, a nawet jeszcze do lat siedemdziesiątych prowadzili wędrowny tryb życia. Ale ja nie tęsknię za lasem, ani za taborem, ani nie jeżdżę konno.
Ani nie reprezentuję tych wszystkich cech, które tak często mi się przypisuje. To koło odwozu się strasznie do nas doczepiło, jest nawet na naszej fladze, bo Romowie mają swoją flagę. Ale uwierzcie, nie wszyscy Romowie wędrowali, nie wszyscy Romowie wędrują. Nie, wędrują. Nie jest prawdą to, że to, że to lud nomadyczny, jak często o nas mówią czy piszą. Nieprawda. Około trzydzieści procent Romów, jak mówią badacze, kiedykolwiek prowadziło wędrowny tryb życia. Teraz bardzo mały odsetek. Dalej się przemieszcza. Kolejna rzecz. Romowie kradną dzieci. Opowiem wam <laughs> o, o pewnej zabawnej historii. Ona jest taka może <laughs> słodko-gorzka, ale jestem mamą dorosłego syna już w tej chwili. I kiedyś, kiedy mieszkałam w Krakowie, w tej chwili opuściłam to miasto na rzecz Warszawy, ale kiedy mieszkałam w Krakowie, odwiedzałam krakowskie parki, zdarzyła nam się je, jeden raz taka sytuacja, kiedy mój syn Wojtek miał pięć lat i przybiegł do mnie, mówi: mamo, czy ty kradniesz dzieci? <laughs> Ja mówię, nie, nie kradnę dzieci, no skąd ci to przyszło do głowy? Już ty mi wystarczysz, naprawdę, <laughs> nie potrzebuję ich więcej. No dobrze, a dziadek? Nie no, dziadek też nie kradnie dzieci. Jakby mamy ich dużo w rodzinie, wystarczy. Ale mówię, skąd to ci przyszło do głowy w ogóle? Skąd taka myśl? On mówi, wiesz, bo tam ta pani powiedziała, że chodź Zosiu, chodź do babci, bo zaraz cyganie cię porwią. Porwą. <laughs> Strasznie byłam skonsternowana, bo nie bardzo wiedziałam, jak odpowiedzieć mojemu synowi i jak mu to wytłumaczyć. O tym też się często nie myśli. Ja też o tym nie myślałam. Nie byłam przygotowana na takie pytanie ze strony mojego syna i także na wiele różnych, które zadał mi w czasie swojego dojrzewania i wchodzenia w dorosłość. Bo bycie osobą ze społeczności, z której każdy się śmieje, <laughs> kojarzy z jakąś przaśno, przaśnością, skansenem, albo się ich po prostu nie lubi, bo tacy są. Wywodzenie, wywodzenie się z takiej społeczności nie jest bukietem fiołków, bynajmniej. To jest czasem bardzo trudna droga. Bardzo trudna, z wieloma przeszkodami. Często słyszymy, i to kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, że my jesteśmy zamknięci, my się nie chcemy integrować. Romowie są społecznością bardzo hermetyczną i nie chcą, nie, nie, nie mającą takiej otwartości do tego, żeby być częścią większej całości, żeby się integrować. I jakoś udało mi się z tego hermetycznego kręgu wyjść i być tutaj dzisiaj z Państwem. I jeszcze raz powtórzę, nie jestem jedyną taką osobą. Jest tak, że jesteśmy społecznością niezwykle podzieloną ze względu na grupy, tradycje kulturowe. Jesteśmy grupą niezwykle różnorodną, tego też się nie widzi.
I są wśród nas różne osoby. Te złe też, niewykształcone też. Te, które kradną też, przestępcy też. Ale to nie wszyscy. Stereotyp nam robi to, że po prostu zniekształca tę rzeczywistość dalszą i bliższą i wrzuca do wora tego przysłowiowego nas wszystkich, podpisując je tymi cechami, które kojarzą się z Romami bądź Cyganami, z Żydami, Polakami, Niemcami i tak dalej. I to często ciąży. Może być, może być oczywiście jakąś siłą, może być ogromnym potencjałem, który budzi ambicje i pozwala nam być lepszym i pokazywać, udowadniać, że wcale tak nie jest, jak wszystkim się wydaje. Ale też muszę wam powiedzieć, że jest to cholernie męczące. Cały czas udowadniać. Cały czas coś udowadniać. Ja już szczerze mam tego dość. Ale jestem tutaj, żeby powiedzieć wam, że nie, nie jesteśmy zamknięci. Nie jesteśmy hermetyczni. Są wśród nas grupy ortodoksyjne. Ale czy my wszyscy jesteśmy otwarci? Czy nie ma wśród nas osób, które może mniej chętnie wchodzą w kontakty? Oczywiście, że są. I to warto dostrzec, że jesteśmy różni. A pewną większą całość tworzy suma różnych indywidualności. I to dotyczy także nas, Romów. I także nas, nie Romów. Bo to, co dzisiaj moje, to jedna i druga strona. <laughs> Więc choćby dlatego jestem w uprzywilejowanej sytuacji. W Polsce istnieje około dziewięćdziesięciu, nawet może ponad dziewięćdziesiąt organizacji pozarządowych, romskich, tworzonych przez Romów i Romki. To chyba nie świadczy o tym, że jesteśmy społecznością zamkniętą, hermetyczną. My też się uczymy. To otoczenie nieromskie nie zawsze było przyjazne. I my nie zawsze w tym, w tych procesach byliśmy przyjaźni. Tak jest życie. I tak ono się kształtowało, szczególnie w przeszłości. I to ma swoje konsekwencje. Bo to, jakim drzewem jesteśmy, o tym stanowią często nasze korzenie. A te nasze korzenie bywają bolesne. Bycie mniejszością nie oznacza, że jesteśmy tylko i wyłącznie mniejsi liczebnie. Ale to oznacza także mniejszą władzę, mniejszą moc. Ale też to, że nie mamy własnej reprezentacji politycznej. Bo trzeci sektor, organizacje pozarządowe, to przecież nie jest pierwszy sektor, to nie jest władza. Nam jej często brakuje. Także do tego, żeby kreować własny wizerunek. Być może dlatego także prezydent Polski żartował na Twitterze całkiem niedawno, że Romowie ukradli czołg ruskim. Zapominając jednocześnie nie tylko o krzywdzącym stereotypie, ale także o tym, że na wojnie czołgi się przejmuje. A Romowie, którzy mieszkają w Ukrainie, tworzą prawie półmilionową społeczność Ukraińców i Ukrainek, którzy, którzy dzisiaj walczą o swój kraj.
My staramy się to pokazać, także my jako społeczność. Zwracać uwagę na to, co dzieje się dzisiaj i czego jesteśmy częścią, bo nie jesteśmy właśnie w żadnym skansenie, nie jesteśmy w żadnym taborze, nie jesteśmy oddzieleni od tych większych całości. Jesteśmy Ukraińcami, Polakami, Polkami, Niemcami. Jesteśmy absolutnie różnymi narodami, a jednocześnie mamy tożsamości romskie i jedna drugiej nie wyklucza. Małgorzata Mirga-Tas, polska Romka, reprezentowała nasz kraj podczas tegorocznego Biennale Sztuki w Wenecji. Zapraszając nas także do świata romskiego, opowiadając nas, nam o, o romskich kobietach, które na, nas otaczają. Zapraszając nas do tego świata z otwartymi ramionami, poznajmy się wreszcie. Reprezentuję organizację Fundacja w Stronę Dialogu. Jestem jej współzałożycielką i prezeską. Od dawna, bo już od dziesięciu lat zajmujemy się upowszechnianiem wiedzy o naszej społeczności, o romskiej społeczności. Wśród nas są Romowie i nieromowie, ale od niedawna są wśród nas także osoby romskiego pochodzenia z Ukrainy. Bo misja naszej organizacji od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego nie zmieniło się, nie zmieniła się, ale kierunek naszych działań owszem tak. Nie byliśmy przygotowani na to, że będziemy musieli um, organizować specjalną pomoc dla osób romskiego pochodzenia z Ukrainy. Absolutnie o tym nie myśleliśmy. Byliśmy przygotowani na pomoc dla osób uchodźczych w ogóle, bo była taka potrzeba i ten zryw serca, który obserwowaliśmy, to było coś pięknego, absolutnie. Jestem z tego niezwykle dumna jako Polka. Ale to nie tylko takie historie. Po kilku dniach borykaliśmy się z tym, że osoby romskiego pochodzenia są na ulicy, także w Warszawie, że nie są wpuszczane do miejsc, w których przebywają osoby uchodźcze. Niejednokrotnie byłam przed drzwiami ośrodka dla uchodźców w nocy, w marcu, z gromadką kobiet i dzieci, które nie były wpuszczone do ośrodka. Dlaczego? Powodów było wiele. Nie mają dokumentów. No, okazało się, że mają. Istnieje ryzyko kradzieży. To ten potworny stereotyp. Ta genetyczna skłonność do kradzieży ma wspólnego tyle z rzeczywistością, ile nasza genetyczna skłonność do muzykowania i, e, i śpiewu. Znaczy chciałabym, ale uwierzcie mi na słowo, że nie. Nie będę udowadniać. Istniało też, było też ryzyko związane z przemocą i konfliktami, bo Ukraińcy nie chcą być Romami, ale to też są Ukraińcy, na miłość boską. Przyszli z tym całym bagażem do Polski, bo w Ukrainie cztery lata temu były pogromy. Osoby romskiego pochodzenia były zabijane. Na terenie całego kraju grupy neonazistowskie eskalowały przemoc wobec tej grupy. Zamordowano kilka osób. Romską aktywistkę, nie różniącą się niczym ode mnie, potraktowano nożem, kiedy wychodziła z supermarketu. Ci wszyscy ludzie przybyli tutaj do Polski z całym bagażem i przybyli różni ludzie. Ci, którzy się konfliktują, te, owszem, też. Ci, którzy są złodziejami, złodziejkami też. Ale wrzucanie wszystkich do jednego worka w tym wypadku I wykluczanie tych kobiet i tych dzieci z grupy osób uchodźczych było dla nich kolejną traumą, z którą się mierzyli. Zaczęliśmy aktywnie działać. Zaczęliśmy pokazywać, że nasza społeczność to nie tylko takie osoby, o jakich właśnie słyszeliśmy w dominujących narracjach na ten temat. Stworzyliśmy grupę Poland Roma Ukraine. Stworzyliśmy Dzienne Centrum Integracji Romów w Warszawie. Pod naszą opieką jest kilkaset osób pochodzenia romskiego. I dzisiaj ich twarze są pełne uśmiechów. Pokazujemy i udowadniamy, że taka praca od podstaw, oddolna praca z nimi, ale także ze społecznością romską, która jest w, że tak powiem, szeregach naszej organizacji, ona może zdziałać cuda. Wszystkie dzieci romskiego pochodzenia zapisane są do szkół. Boimy się tego, co będzie dalej. Boimy się tego, jak będą sobie dalej radziły. Wiemy, że ten system nie działa, po prostu nie działa. I mamy bardzo dużo osób z Ukrainy. Dlatego sami po prostu zakasaliśmy rękawy i uczymy ich polskiego. Uczymy ich czytać, pisać, także osoby dorosłe. Chodzimy z, nami, z nimi na boisko, na zajęcia, na animacje, gotujemy z nimi, śpiewamy, zapraszamy sąsiadów, wychodzimy w miasto. Pokazujemy, że można. I bardzo was zachęcam do tego, żeby, żeby śledzić, tak, że to, co, czym my się zajmujemy w fundacji, w naszych mediach społecznościowych, nie dlatego, że fajnie się jest pochwalić, ale dlatego, że to może być pierwszy raz, kiedy, kiedy zobaczycie i pomyślicie o Romach nieco inaczej. Ja nie chcę czarować rzeczywistości albo jej zaklinać może, o, tak powinnam powiedzieć, bo te zdolności magiczne też się często nam przypisuje. No, też chciałabym, ale chyba takiej mocy nie mam. E, próbowałam, <laughs> ale, ale nie, nie mam. E, nie chcę kreować rzeczywistości, której nie ma, bo tak jak powiedziałam, wśród nas są różne osoby. Także te, za których nie chcemy ponosić zbiorowej odpowiedzialności. To jest coś, co bardzo dobrze znamy. I chcę wam powiedzieć, że będziemy robić to dalej. Będziemy pokazywać, że można. Będziemy pokazywać osoby aktywne, osoby działające. I nie pozwolimy, bo to jest nasz główny cel, żeby po raz kolejny ta nasza historia była niewidzialna. Żebyśmy po latach my, osoby ze społeczności romskiej, odgrzebywali te historie, żeby wam o nich opowiedzieć. Słuchajcie, oni też. Nie, my nie dopuścimy do tego, żeby tym razem znaleźć się w obszarze niewidzialności. Będziemy działać i nie poddamy się. Mamy sporo energii i wiemy, że dużo jest do zrobienia. I wśród nas są osoby, które mogą być partnerami, partnerkami dla polityków, rządów, sąsiadów, burmistrzów, osób, które są wokół nas. Wystarczy nas dostrzec. Zapraszam was do tej współpracy, wbrew temu, co o nas mówią i co o nas się myśli. Troszkę odczarujemy tę rzeczywistość, bez używania romskich zaklęć. Nie będzie nam to potrzebne, gwarantuję wam. Bardzo dziękuję.